Volvo, we have a major bus plant for Europe here in Wrocław. So we develop and manufacture all our uh, coaches and city buses for Europe here in Wrocław. As Volvo, we have four thousand employees here in Poland, and we are very much focused on electromobility. So here in Wrocław, together with our team of thousand engineers, we develop the future electromobility solution for Volvo Buses. And we also manufacture the buses here, drawing of a supplier base of more than a hundred thirty Polish suppliers. In Volvo, we very much believe that electromobility is a way forward to create the future sustainable cities, both in Poland and in whole of Europe. We have a big business here, four thousand employees, and we have actually invested, uh, quite a lot in product development in Wrocław. We have invested in production capacity. So this year, we are actually celebrating our twenty-fifth anniversary here in, in Wrocław and in Poland. And through the years, we have had a great, uh, cooperation with the University of Wrocław, and we have developed this cooperation, and, and we really see that we can benefit from all the great talent that is coming out from the university. Many of our employees is, is coming from the University of Wrocław.
W dwa tysiące dziesiątym roku podjęliśmy decyzję o rezygnacji z produkcji autobusów z napędem wyłącznie spalinowym dla miast. I od tego momentu rozpoczęła się elek- era elektromobilności we Wrocławiu, w fabryce wrocławskiej. Wtedy wypuściliśmy na rynek pierwszą hybrydę i zaprzestaliśmy sprzedaży autobusów miejskich z napędem spalinowym. Później przyszły kolejne rozwiązania transportowe. Kilka lat później zaproponowaliśmy hybrydę elektryczną, czyli de facto autobus spalinowo-elektryczny, który może pokonać siedemdziesiąt procent trasy na napędzie wyłącznie elektrycznym. I od kilku lat również oferujemy pełny elektryk. W tym roku za kilka tygodni na Światowych Targach Autobusowych w Brukseli zaprezentujemy nowy produkt. To będzie autobus przegubowy, w pełni elektryczny Volvo. To, co chciałbym podkreślić, we Wrocławiu zaczynaliśmy dwadzieścia pięć lat temu od montażu ciężarówek tutaj na ulicy Mydlanej. Natomiast poprzez lata ten profil produkcji się zmienia. Już w dziewięćdziesiątym szóstym roku zaczęliśmy produkcję autobusów, w międzyczasie produkowaliśmy maszyny budowlane, niedawno zakończyliśmy produkcję maszyn budowlanych i dzisiaj we Wrocławiu powstają tylko i wyłącznie autobusy Tylko i wyłącznie autobusy. To jest jedyna fabryka Volvo w Europie i to jest też centrum kompetencyjne, ale to też jest centrala, siedziba Volvo Autobusy na całą Europę. Te autobusy, poza tym, że są produkowane, one są przede wszystkim konstruowane we Wrocławiu. Nad ich rozwiązaniami pracuje kilkuset polskich inżynierów i nie tylko polskich inżynierów, ale to wszystko, co jest związane z rozwojem autobusów, dzieje się właśnie we wrocławskim, we wrocławskiej fabryce, we wrocławskim zakładzie. Też kilka lat temu utworzyliśmy we Wrocławiu dział sztucznej inteligencji, Artificial Intelligence, i tutaj nasi informatycy pracują nad rozwiązaniami, które pomagają i pozwalają zapobiec powstawaniu błędów, usterek przy produkcji, zanim one w ogóle wystąpią. I to jest ogromny, ogromna korzyść zarówno dla nas jako producenta, ze względu na to, że przede wszystkim potrafimy i jesteśmy w stanie przewidzieć błędy czy usterki w produkcji, a później dzięki temu zaoszczędzić na serwisowaniu pojazdów, ale to też jest ogromna korzyść przede wszystkim dla klienta, bo ten produkt staje się dużo bardziej niezawodny, a w związku z tym bardziej atrakcyjny. Wirtualna rzeczywistość to pod-, podobne rozwiązania, podobne zastosowania. Na przykład nasi informatycy przygotowali program, który pozwala rozpoznawać części zamienne i odpowiednio je przypasowywać, przyporządkowywać w procesie produkcji. Dzisiaj rozpoczęliśmy testy we Wrocławiu autobusu elektrycznego. Został on wypożyczony z Inowrocławia. W Inowrocławiu te autobusy z dużym powodzeniem jeżdżą od ponad roku. Planujemy również testy w Gdyni, dokładnie tego samego autobusu elektrycznego w drugiej połowie września. Ale poza testami przede wszystkim chciałbym podkreślić, że elektryki, elektryczne hybrydy i autobusy hybrydowe jeżdżą już na wielu, na drogach wielu polskich miast, ale nie tylko polskich miast, również na drogach wielu europejskich krajów. Chociażby w Brukseli sprzedaliśmy ponad sto autobusów hybrydowych, ale jeżeli chodzi o polskie miasta, to Sosnowiec, Kraków, Inowrocław, Grudziądz, Ełk, ostatnio Świdnica, Białystok, Krosno i szereg innych miast są zadowolonymi klientami i przede wszystkim wiemy o tym, ponieważ pasażerowie, mieszkańcy miast informują nas o tym. Co roku zwiększamy produkcję, udział autobusów miejskich też zwiększa się w całości produkcji. Rok ubiegły, dwa tysiące osiemnasty, był rokiem rekordowym, wyprodukowaliśmy prawie tysiąc trzysta autobusów. Specyfika branży autobusowej, transportu publicznego, jeżeli chodzi o autobusy, jest taka, że sam przetarg jest przygotowywany dużo, dużo wcześniej, zanim następuje dostawa. To są miesiące, czasem to są nawet rok i, i więcej. W związku z tym my jesteśmy przygotowani, potrafimy odpowiednio zaplanować i przygotować się do realizacji takiego projektu. Jeżeli chodzi o autobusy miejskie, autobusy są uzgadniane z zamawiającym. Specyfikacja jest w trakcie dialogu technicznego przygotowywana przez zamawiającego i dopiero po wygraniu przetargu wtedy przystępujemy do produkcji.
Poza sektorem autobusów miejskich i autobusów międzymiastowych oferujemy również autobusy turystyczne. Właśnie w tym momencie siedzimy w autobusie serii dziewięć dziewięćset, to jest zupełna nowość. To jest autobus turystyczny Volvo, który został zaprojektowany również we Wrocławiu przez naszych inżynierów wrocławskich, ale przede wszystkim to jest zupełna nowość. To jest przełomowy produkt, który wprowadziliśmy w ubiegłym roku. Z takich ciekawostek powiem, że Volvo autobus serii dziewięć dziewięćset został wyróżniony nagrodą Red Dot Award, to jest nagroda wzornictwa przemysłowego. I obok, obok Volvo jedynym produktem z branży motoryzacyjnej, który został wyróżniony, został model Ferrari. Także nawet wydawałoby się z, w branży autobusowej, gdzie jest ona dosyć konserwatywna, naprawdę potrafimy stworzyć małe dzieła sztuki.